Przywództwo i oszukiwanie samego siebie. Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dzisiaj w piątkowych inspiracjach opowiem Ci o książce, którą e, przesłuchałem chyba dwa albo trzy razy w swoim e, życiu i e, zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Uświadomiła mi tak naprawdę, książka mm, nie jest krótka, ale mm, pokazała mi jedną szczególnie ważną rzecz i e, zmieniła coś niesamowitego, że tak naprawdę bardzo często sami e, sabotujemy swoje wyniki, że czasami paradoksalnie chcemy, żeby coś nie wyszło. Kiedy tego słuchałem, ja mówię, jakim cudem, nie po to człowiek rano wstaje i zapieprza po prostu od rana do wieczora, dzień po dniu, tygodniami, żeby na końcu coś nie wyszło. Jakie można mieć korzyści, żeby coś, żeby, żeby po prostu z tego, żeby coś miało nie wyjść, tak? To jest jakby, mówię, wbrew jakiejkolwiek logice. Natomiast w tej książce rzeczywiście jest powiedziane, jak często sami siebie sabotujemy. Zanim natomiast w tej książce, to jeszcze opowiem o jednej sytuacji, którą miałem, będąc chodząc jeszcze w czasie liceum na jakieś dodatkowe kursy, zapisałem się tworzenia stron internetowych. Na jednym z zajęć, które przyszedłem, prowadzący zaczął prowadzić to, te zajęcia i w, w momencie, kiedy dwie osoby przyszły spóźnione, on zadał im pytanie, po co się spóźniłeś? Nie dlaczego się spóźniłeś, tylko po co się spóźniłeś? I to było takie dla mnie, mówię, wow, w jaki sposób on w ogóle zadał te pytanie, tak? Po co się spóźniłeś? To znaczyłoby, że masz jakąś korzyść z tego, że się spóźniłeś. I on rzeczywiście w ten sposób to e, przedstawił, że tak widocznie jest, skoro się spóźniłeś, tak? No bo e, jesteś jakby młody, tak? Chodzisz do szkoły, możesz sam dysponować swoim e, czasem i te zajęcia się zaczynają o tej, o tej godzinie i dobrze wiesz, że się tak zaczynają, więc jaką korzyść masz z tego, że się spóźniłeś? I kilka lat później, słuchając pierwszy raz właśnie tej książki e, w audiobooku, słuchając, przypomniało mi się to, dlatego że tam jest wiele takich przykładów, w których jest pokazane, jak często sami sabotujemy swoje wyniki, jak często możemy czerpać nawet większą przyjemność z tego, że coś nie wyjdzie, albo że komuś coś nie wyjdzie, albo oczekujemy tego, że rzeczywiście tak nie będzie. Jednym z takich przykładów jest taka sytuacja, wyobraźcie sobie, macie dzieci, dajecie im kluczyki do samochodów, poprosili was, czy mogą jechać, ty mówisz oczywiście, ale o dwudziestej pierwszej w domu. A on mówi, no dobra, do dziesiątej chociaż, tak, do dwudziestej drugiej, ty mówisz nie, dwudziesta pierwsza, po czym twoje dziecko się zgadza na to, mówi dobra, o dwudziestej pierwszej będę w domu. Ty oczywiście co robisz o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt? Już patrzysz przez okno, już patrzysz na zegarek, tak, oczywiście może to być już o dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści, tak, dwudziestej, dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pięćdziesiąt, dwudziestej pięćdziesiąt pięć, dwudziestej pięćdziesiąt osiem, patrzysz i przyjeżdża. Jaki wtedy jest komentarz? Czy chwalisz za to i mówisz super, brawo, wiedziałem, że mogę ci zaufać? Czy raczej w polskiej mentalności, a jak się okazuje prawdopodobnie na prawie całym świecie, powiemy wtedy coś takiego, no już prawie się spóźniłeś. I co to powoduje w jakby rozumieniu tego dziecka? Co to powoduje w ogóle w takiej współpracy? Czy to tutaj mówię rodzic dziecko, tak? Czy yy, pracownik pracodawca, tak? Jeżeli ty mówisz, no już prawie się spóźniłeś, to ty mówisz, kurde, liczyłem na to i już dużo nie brakowało, żebym ci mógł powiedzieć, że no ja, jak to? No znowu mnie zawiodłeś, tak nie wyszło, nie udało się, tak?
Że no ledwie co ci się udało, tak? Tak naprawdę ta osoba była przed czasem. Ta osoba przyjechała zgodnie z ustaleniami, wypełniła w stu procentach swoje zobowiązanie, była jeszcze dwie minuty przed czasem i zasługuje na nagrodę, na to, żeby budować tą relację. Co się dzieje w momencie, kiedy usłyszy, już prawie się spóźniłeś? No wie, że po prostu, no kurczę, jestem na czas. Tak? I powinien odpowiedzieć, kurde, no jestem, tak? O co chodzi? Byliśmy umówieni na tą godzinę, ale to już wprowadza jakąś niezdrową atmosferę. Tak? To już pokazuje brak tego zaufania. To pokazuje, że tak naprawdę oczekiwałem tego, że ty nie przyjdziesz na czas. Tak? Jak często my tylko czekamy i sprawdzamy po prostu gdzieś, że mówimy, no ciekawe, czy to zrobi, tak? No ciekawe, umawialiśmy się trzy razy, ciekawe, czy to zrobi, nie? No i ktoś zapomni o czymś, mówi, wiedziałem, że tego nie zrobi, nie? I, i przypominamy na przykład pięć minut po czymś, po, po terminie. Albo następnego dnia mówimy, do wczoraj byliśmy na coś umówieni, tak? Co to miało być, tak? Albo kiedy mi to wyślesz, bo na wczoraj to miało być. Dlaczego sami nie wyjdziemy z taką propozycją i na przykład nie powiem, dobra, dzień, dzień przed terminem ci przypomnę, albo pięć dni przed terminem ci przypomnę. Oczywiście wtedy pada taka argumentacja, przecież się umówiliśmy, tak? Dlaczego ja mam zawsze chodzić za tym? Dlaczego to ja zawsze mam pilnować? Bardzo często tak jest, jeżeli jest czy to w związkach, czy w rodzinie, czy przełożony w stosunku do pracowników. Mówi, każdy ma swoje obowiązki, tak? Niech jest odpowiedzialny. Ja też mam swoje obowiązki, muszę ich pilnować. Ale prawda jest taka, że i tak o tym myślisz. Tak, że ty mówisz, ja nie mam na to czasu, ale czy dzień wcześniej nie pomyślałeś o tym, ciekawe, czy mi to zrobi na jutro? To zamiast o tym myśleć, to weź mu napisz, przypominam, że na jutro jest to do zrobienia. To jest jedna z wielu takich pułapek, który, na których się łapiemy i sami sabotujemy swój sukces, sami sabotujemy nasze relacje. Tak? I zamiast wziąć, przypomnieć i powiedzieć, hej, na jutro to jest do zrobienia, albo już widzimy, jak ktoś funkcjonuje, widzimy, mamy dużo większe doświadczenie i widzimy, że ktoś idzie w złym kierunku. I rozumiem, możemy dać komuś szansę, żeby się nauczył na własnym doświadczeniu i popełnił błędy, ale nie możemy wtedy karać tej osoby za to, bo robimy to z pełną świadomością po to, że i traktujemy to jak edukację. Ale jeżeli my czekamy i patrzymy, aż on popełnił błędy po to, żeby mu powiedzieć o tym, że popełnił błąd, a nie mówiłem, a ja wiedziałem, że, nie, że jeszcze za wcześnie, że nie powinien tego robić, to to jest tak naprawdę nasza wina, a nie tej osoby. Więc dużo więcej takich przykładów. I jak wygląda cały proces taki właśnie psychiczny, psychologiczny tego, w jaki sposób można podejść do spraw zawodowych, właśnie spraw takich związanych z rodziną w domu. Mi to pomogło zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym i serdecznie polecam tą książkę, czyli Przywództwo i oszukiwanie samego siebie. Jedna z najlepszych inspiracji chyba, jaką mogłem tutaj dać na tym piątkowym kanale, właśnie na tym piątkowych inspiracjach. Myślę, że więcej już nic nie będę do tego dodawał. Jeżeli zainspirowało Was to do przesłuchania, do przeczytania tej książki, serdecznie polecam. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.